Cześć, tu Tomek, witam Was w nowym odcinku vloga, tym razem z kolejnymi ciekawostkami i zapraszam do oglądania. Przygotowałem dla Was w tym odcinku kolejnych dziesięć ciekawostek o Norwegii. Razem będzie ich już pięćdziesiąt, bo jest to piąty odcinek z tej serii. Mam nadzieję, że Wam się spodobają, więc nie przedłużamy i oglądamy. Norwegia znana jest z ekologicznych innowacji i rozwiązań. Staranna segregacja śmieci, ograniczanie produkcji plastiku i samochody elektryczne na ulicach stały się tu codziennością. Od jakiegoś czasu coraz większym zainteresowaniem Norwegów cieszy się promesja, czyli ekologiczna metoda pochówku. Metoda ta została wynaleziona na początku lat dwutysięcznych przez szwedzką biolożkę Susanne Wik-Masak, która oferuje ją u siebie w firmie. Polega ona na zmrożeniu ciała ciekłym azotem, rozkruszeniu go przez wibracje i odparowaniu z niego wody. Następnie specjalna maszyna oczyszcza powstały proszek ze szkodliwych metali, a resztę proszku umieszcza w biodegradowalnej urnie, którą zakopuje się w ziemi, aby ją użyźnić i posadzić tam później drzewo. Mimo że pomysł ten nie przyjął się szerzej na świecie, to wzbudza duże zainteresowanie, a w ostatnich latach firma Susanne ma coraz więcej klientów zza norweskiej granicy. W dwa tysiące siedemnastym roku było ich ponad sto dziesięć. Oscary dla najlepszego filmu nieanglojęzycznego rozdaje się od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Norwegia swój pierwszy film Dziewięć żyć zgłosiła rok później, w pięćdziesiątym siódmym, co od razu zaowocowało nominacją do Oscara. Nagrodę jednak zgarnęły wtedy Włochy. Od tamtej pory Norwegia zgłosiła czterdzieści filmów i doczekała się razem pięciu nominacji, jednak nigdy nie zdobyła statuetki. Ostatnim norweskim filmem, który doczekał się nominacji do Oscara, był Kon-Tiki w dwa tysiące dwunastym roku. Polska ogólnie wystawiła pięćdziesiąt filmów, zdobyła jedenaście nominacji, a wymarzonego Oscara otrzymała w dwa tysiące czternastym roku dla filmu Ida.
Soldier of Odin, Pegida.
Żołnierze Odyna to antyimigrancka i antyislamska organizacja powstała w dwa tysiące piętnastym roku w Finlandii, która szybko znalazła zwolenników w innych państwach. Także w Norwegii ma swoich przedstawicieli. Inicjatorem norweskiego ruchu żołnierzy Odyna został Ronny Alte, polityk i działacz, który wcześniej był rzecznikiem Norweskiej Ligi Obrony, organizacji podobnej do Armii Odyna. Głównym zadaniem organizacji są demonstracje antyimigranckie, patrole uliczne i pilnowanie porządku w dzielnicach, gdzie jest wielu imigrantów. Jednak w dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące siedemnastym roku norwescy żołnierze Odyna zaczęli się ze sobą nie zgadzać i wielokrotnie zmieniali lidera, co sprawiło, że organizacja ta w Norwegii obecnie działa na bardzo małą skalę. Norwegia może pochwalić się niską liczbą śmiertelnych wypadków drogowych. Ze statystyk za dwa tysiące osiemnasty rok dowiedzieliśmy się, że na norweskich drogach zginęło sto osiem osób, o dwie więcej niż w roku poprzednim. Z liczby tej aż siedemdziesiąt siedem procent to mężczyźni, najczęściej w wieku czterdzieści pięć sześćdziesiąt cztery lata, co wskazuje na to, że doświadczonych kierowców najczęściej gubi pewność siebie co do własnych umiejętności. W Polsce w dwa tysiące osiemnastym roku w wypadkach drogowych zginęło aż dwa tysiące osiemset trzydzieści osiem osób, a główną przyczyną tych wypadków jest nadmierna prędkość polskich kierowców. Norweska księżniczka Marta Louise, córka króla Haralda piątego, wzbudziła ostatnio w kraju wiele kontrowersji. Czterdziestosiedmiolatka związała się ze znanym w Hollywood szamanem. Amerykanin Durek Verrett twierdzi, że dzięki nadprzyrodzonym zdolnościom potrafi leczyć duszę, ale też różne choroby jak raka i białaczkę. Co więcej, czterdziestoczterolatek potrafi też nawiązywać kontakty ze zmarłymi poprzez seanse spirytystyczne. Na razie nie wiadomo, jak para się poznała. Durek powiedział jedynie, że zna księżniczkę z poprzedniego wcielenia, kiedy był królem. Związek ten wzbudza oczywiście wiele kontrowersji. Wielu uznaje Dureka za zwykłego szarlatana i naciągacza. Czterdziestoczterolatek był w dodatku oskarżany przez swoich byłych pacjentów o kradzieże. Księżniczka nie zdaje się tym przejmować i jedynie prosi, aby ludzie nie krytykowali jej wyboru. Jednak opinia publiczna żąda, aby księżniczkę pozbawić tytułu królewskiego, bo wykorzystuje go do celów komercyjnych. Król Norwegii Harald piąty na razie nie skomentował sprawy.
Norwegia sprawuje władzę nad wyspą wulkaniczną w Arktyce, leżącą około pięciuset kilometrów na wschód od Grenlandii. Jan Mayen, bo o niej mowa, ma powierzchnię trzystu siedemdziesięciu dwóch i pół kilometra kwadratowego i nie posiada żadnego stałego mieszkańca. Odkryta została w tysiąc sześćset siódmym roku, a na początku dwudziestego wieku pojawiali się na niej norwescy myśliwi polujący na niedźwiedzie polarne i lisy. Obecnie przebywa tam osiemnaścioro ludzi, pracowników stacji radiowej i meteorologicznej w Ulunkinbyen, jedynej niewielkiej osadzie na wyspie. W Norwegii płaci się dużo bompenger, czyli opłat za przejazdy drogami, autostradami, tunelami i mostami. Kierowcy podpisują umowę z firmą Autopass, po czym dostają specjalną kostkę, którą umieszczają za przednią szybą samochodu i bramki automatycznie rejestrują ich przejazdy. Z taką umową kierowcy mają dwadzieścia procent rabatu na przejazdy. Jeżeli ktoś nie posiada umowy z Autopass, w czasie przejazdu zostaje robione zdjęcie tablicy rejestracyjnej i kierowca otrzymuje fakturę pocztą. Wysokość opłat zależy od rodzaju pojazdu i drogi, którą przejeżdżamy, a ceny wahają się od sześciu aż do nawet stu pięćdziesięciu koron za pojedynczy przejazd. W samym tylko okręgu Oslo i Akershus w czerwcu tego roku otworzono pięćdziesiąt dwie nowe bramki, a łącznie jest ich już osiemdziesiąt trzy. Od tego roku opłatami zostały także objęte samochody elektryczne, które do tej pory były z opłat zwolnione. Coraz większa liczba bramek wzbudza duże oburzenie mieszkańców Norwegii. Organizowanych jest coraz więcej demonstracji przeciwko bompenger, powstał nawet ruch polityczny Folkeaksjonen, którego hasłem przewodnim jest Nei til bompenger, czyli nie dla bompenger. Ostatnio w norweskich mediach było głośno o mieszkańcu Oslo, któremu bramkę postawiono przed samym balkonem. Do dwa tysiące osiemnastego roku w Norwegii było osiemnaście województw. W tym samym też roku norweski rząd rozpoczął dużą reformę administracyjną i zdecydował, że województw w Norwegii do dwa tysiące dwudziestego roku będzie tylko jedenaście. Politycy argumentują zmiany tym, że na mniejszej liczbie okręgów będą wydawać mniej na administrację i zaoszczędzą dużo pieniędzy, co pozwoli lepiej inwestować w rozwój komunikacji, nowe szkoły i przedszkola.
Norweskie Centralne Biuro Statystyczne opublikowało listę najpopularniejszych imion w Norwegii w dwa tysiące osiemnastym roku. Na trzecim miejscu imion dla chłopców znalazł się Oliver, na drugim Filip, a najpopularniejszym imieniem został Lukas. Na trzecim miejscu imion dla dziewczynek była Oliwia, na drugim Nura, a na pierwszym Emma. Sytuacja wygląda całkiem inaczej, jeżeli spojrzymy na imiona nadane tylko w Oslo. W stolicy najpopularniejszym imieniem dla chłopców był Muhammad, a dla dziewczynek Alma. W czerwcu tego roku parlament norweski zdecydował, że od dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Norwegii będzie całkowity zakaz hodowli zwierząt na futra. Politycy po wielu latach debaty na ten temat pochylili się nad prośbami środowisk prozwierzęcych, aby takie fermy zlikwidować. Nie wszyscy są z tej decyzji zadowoleni, przede wszystkim właściciele hodowli, których czeka bankructwo. Obecnie w Norwegii znajduje się sto sześćdziesiąt siedem ferm zwierząt, które hoduje się na futra. Rząd jednak nie zostawi właścicieli ferm bez pomocy i zamierza przeznaczyć sześćset pięćdziesiąt milionów koron, żeby pokryć koszty zamknięcia tych hodowli do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W Polsce w dwa tysiące osiemnastym roku rząd PiSu miał podobny pomysł, aby zakazać hodowli zwierząt na futra, jednak pod naciskiem różnych środowisk wycofał się z tego projektu.
No i to już była ostatnia ciekawostka w tym filmiku. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, która najbardziej Wam się tym razem podobała i czy chcecie więcej filmików z tej serii. Nie zapomnijcie o łapce w górę i o subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!